Elo, elo! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Yes Your Grace.
Ba ibo.
Zaczynamy. Wasza wysokość, szlachcic odwiedzający miejscową wioskę miał problem z kradzieżą jego rzeczy.
Doi ba woi.
Poprosił mnie o znalezienie odpowiedzialnych.
Oi de bo.
Poszukiwania nie były trudne i przywróciłem ich do sprawiedliwości. Szlachcic był bardzo wdzięczny i zapłacił mi tym złotem. jedenaście złota. No to zarąbiście. Gołąbek. Drogi Eryku, słyszałem, że jest już za późno, aby poślubić twoją córkę. Mieliśmy e, problemy, ale będziemy gotowi za czternaście tygodni. Wierzę, że mamy też inne opcje i mam nadzieję, że dotrzymasz obietnicy Bejran Król Radowi. Mm. czternaście tygodni.
Oi baka.
Oni wiedzą. Przybędą po kolejną córkę.
Koi.
czternaście tygodni.
Doi.
To za wcześnie.
Oi ba.
Musimy z, e, zebrać armię, musimy zawrzeć sojusze i mieć nadzieję, że Iwo nam pomoże.
Doi.
czternaście.
Ah.
O fuck. Um.
Ekelabo.
Obudziłeś się, naprawdę nas przeraziłeś. Miałem dziwny sen. Radowia nadchodzi.
Wada.
Radowia zagroziła, że zabiorą nasze córki.
Da ba wo wo wo.
Tales nie żył i nie mieliśmy Radowii, która broniłaby na, się przed Radowią.
Uba kuba yi.
A jeśli to nie wystarczy, twierdzą, że dzieli ich tylko czternaście tygodni podróży.
Ikana.
Możesz zostać w łóżku.
Tupala.
To nie był sen. Audrey pokazał mi list.
Iwana.
Wygląda na to, że Radowie chce naszych córek.
Ikana.
Lekarze twierdzą, że zbytnio się martwisz.
Inosta.
Gdybyś był młodszy, nie byłoby to zbyt wielkim problemem, ale w twoim wieku jesteś bardziej podatny na skutki stresu.
Aba.
Musisz dbać o siebie.
Iba dabo.
Jak mam to zrobić? Musimy przygotować się do bitwy. Nie mamy armii.
Panukula.
Tak, musimy, ale musisz zachować spokój. Wszystko będzie dobrze.
Kapibas.
A teraz do dzieła. Masz jeszcze trochę pracy przed sobą.
I woi.
Masz rację, lepiej się tym zajmę. No. Przydałoby się. Sala tronowa. Yy, Wasza wysokość, mam nadzieję, że wszystko w porządku.
Oi bai. Wa.
Tak, czuję się trochę lepiej.
Kaba woi.
Co, yy, czy coś się wydarzyło, kiedy mnie nie było?
Iba.
Nie, wszystko jest tak jak było.
Oi.
O tym liście.
Iba uba.
Musimy skupić się na zebraniu jak największej liczby sojuszników w ciągu najbliższych tygodni.
Uwai.
Zaproś lordów i zobacz, czy możemy zawrzeć z nimi sojusze.
I wo we.
W międzyczasie powinniśmy również skupić się na przedmiotach dowodowych potrzebnych do sądu królewskiego.
Abai abai.
Przesłuchaj lordów i sprawdź, czy którakolwiek z tych rzeczy doprowadzi nas do zabójcy.
Kui bo wai.
Nie chcę, żebyś się stresował, ale mamy tylko czternaście tygodni.
Ka. Ba do bo.
Oczywiście. Chcę... Yy, zgadzam się, yy, nie powinniśmy się yy, rozpraszać drobnymi sprawami.
U.
Weźmy się do roboty.
Lurs.
Hadaboy.
Wzywałeś mnie. Oczywiście. Nasz postęp. Eee, ta tajna wiadomość jest e, dla ciebie.
Oi.
Znalazłem tę wiadomość.
Oh.
Ach, idealnie. To, to wszystko na teraz. Nasz postęp. Eee, wykonałem twoje zadanie.
Koi.
Zrobiłem tak, jak prosiłeś.
Oh.
Wspaniale.
What da?
Eee, zatrzymaliśmy rozwój działalności Ettona.
Hell.
Wróżący pyłek nadal będzie dostępny, ale zdecydowanie e, pomogliśmy ograniczyć jego rozprzestrzenianie się.
Oh.
Niestety jest mały problem.
I down.
Ponieważ Etton nie kupuje moich przypraw, inni również się ode mnie odwrócili.
Oh.
Nie mogę teraz zarobić ani monety.
Aru.
Dlatego zacząłem, y, musiałem zacząć handlować z Radowianami.
Oh. Da.
Zgłupiałeś? To wspieranie naszego wroga.
Kaba.
Idziemy z nimi na wojnę.
Da da boy.
Chyba tak, ale oni nam też pomagają.
Oh,
Jestem pewien, że to też nie jest dla nich łatwa decyzja.
hey da water.
Wasza wysokość, ponieważ jest yy, to, jest to, że potrzebuję złota. W przeciwnym razie nie będę w stanie utrzymać moich armii.
What daddy?
Jedyną inną opcją, jaką widzę, jest yy, zakup przypraw ode mnie.
Um down.
Będę jednak potrzebować miesięcznych rat.
Hi da
Muszę kontynuować działalność, w przeciwnym razie muszę to wszystko zakończyć.
Hell.
Jeśli nie podoba Ci się żadna z tych opcji, to musimy się rozstać. Kupię od Ciebie przyprawy, czyli trzy złota tygodniowo. Okej, czyli możemy ich wspierać. No, najlepszą opcją by było takie, żeby ich nie wspierać. Tak, oczywiście. To jest pewne, że to by było spoko. Hmm. No, z jednej strony wydawanie trzech złota na turę też nie jest jakimś super fajną rzeczą, ale może to też nam da jakieś profity. E, więc z jednej strony... Hmm. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. No na pewno nie chcę, żeby się rozstawać, bo nie jest spoko typem i przydałoby się go mieć w swojej armii. O, hmm. A tak to to Radowiano, Radowianie będą mieli więcej tego, tego. Będą oni wspierani. No więc ja bym kupił.
Elbow.
Ale musisz odciąć Radowian od ich zasobów.
Uboy.
Mam nadzieję, że obniży to ich morale.
Hey da da
W porządku. Ustawię wszystkie niezbędne szlaki handlowe. To wszystko na teraz. No i pięknie.
Um down.
Jak sobie życzysz, wasza wysokość. No i fajnie.
Ubai.
Ten sojusz daje nam wiele korzyści. Pod koniec tygodnia powinniśmy oczekiwać wzrostu naszych dochodów.
Iwawa.
Oby. Oby.
Wacko.
Boasan.
Wasza wysokość, czy mogę prosić o twą audiencję?
Bosom wako. Ya wembo wan.
Poszedłem e, zrobić trochę ryby, jak zawsze, wasza wysokość.
Khasomwa. Waka.
Ale ze mnie jest głupi pień.
Wakonson.
Mm, zasnąłem, tak.
Wogobason.
Głupi, głupi Stefan. Zawsze muszę wszystko zepsuć.
Waka.
W każdym razie ktoś zajął mi wędkę.
Khasomwa.
A teraz nie mam nic.
Bokon waso.
To było jedyne, co mi zostało po śmierci mojej żony.
Waka boaza.
Och, moja słodka Anna.
Waka boansan.
Gdyby zobaczyła, jak się stoczyłem, zaraz pokazałaby mi, gdzie moje miejsce.
Wakonson.
To wszystko moja wina, wasza wysokość.
Bosom wako.
Chciałem tylko, żebyśmy ją, ona i dzieciak dobrze się bawili.
Waka boasan.
Więc zabrałem wszystkich na moją łódź, a potem przyszedł sztorm i po prostu wywrócił łódź do góry nogami.
Waka. Wogobason. Consobion.
Przysięgam, nie, że nie wiedziałem, że tak się stanie, wasza wysokość.
Bokon waso.
Kiedy obudziłem się na brzegu, już ich nie było. Więc y, czekałem każdego dnia i łowię, y, aby zabić czas, ale teraz nie mam nawet mojej wędki.
Wogobason. Wakonson. Bokon waso.
Proszę wasza wysokość, y, wspomóż starca.
Wak wak bokonsom.
Gdyby mógł, y, gdybym mógł prosić o kawałeczek złota, przysięgam, kupię wędki i nic więcej. Oto siedem na żywność i nowe ubrania. Dam mu jeden.
Tibawo.
Kup nową wędkę i nie zgub jej ponownie.
Ibawo.
I czasem będzie lepiej, yy, powinieneś sprzedawać niektóre ryby na rynku, aby zająć czymś głowę.
Oya.
Ya wembo wan.
Dziękuję, jestem yy, wdzięczny.
Late enuka.
Wasza wysokość, przyszłam ci powiedzieć, że woda znikna, yy, wokół dębu zniknęła.
Ula kanale.
Nasz lud yy, nie modlił się ani nie spowiadał od tygodni.
Efene etwena.
A teraz są tacy szczęśliwi. Przyniosłem ci mał, yy, coś małego jako prezent.
Lala kritu.
To bukiet wykonany ze spadających liści dębu.
Ewikana.
Mam je z zeszłego roku.
Late enuka.
Przyniesie miłość i szczęście do sali tronowej.
Oi oi.
Cóż, dziękuję, tak sądzę. Mam nadzieję, że tak będzie.
Chwazene.
Zostawię to przy oknie. Okej.
Uba.
Hmm. No dobrze. Liczyłem na jakieś złoto, no ale...
Kibi. Ameno bobeto.
Wasza wysokość, przynoszę ci specjalną rzecz o magicznych cechach.
Kibi.
Jest godny tylko królu.
Hi.
Nikt inny nie jest godzien ten, tej wspaniałej istoty.
Kibi.
Wasza wysokość, przedstawiam mój magiczny kogut.
Kibi ba.
Hmm.
He.
To nie jest zwykły kogut.
Ta.
Ten kogut został zaczarowany.
Ta monkino.
Potrafi odróżnić kłamstwo od prawdy.
Baba tutabo.
A kiedy wyczuje kłamstwo, wyrazi swoją dezaprobatę.
Baba bono.
Wierzę, że podobałoby, byłoby to prawdziwy atut w twojej sali tronowej.
Pata kudaho.
Pomoże ci rządzić lepiej niż jakikolwiek inny doradca.
Kibi ba.
Widzisz? Nie jestem kłamcą. Kogut milczał.
Oh.
Jak mogę się upewnić, że to działa?
Shabono.
Sam spróbuj. Wasza wysokość, powiedz kłamstwo lub prawdę. Miałem na śniadanie owsiankę miodową. Tamto jest takie proste.
Kuiwoya.
Na śniadanie miałem bardzo pyszną owsiankę.
Kopotum.
Widzisz?
Taboa.
Nie kłamę, więc ile za to chcesz?
Kibi.
Tylko osiemnaście złota.
Obaba.
To bardzo dobra cena za wykrywacz kłamstw.
O, nie, jest, nie jestem przekonany do takich rzeczy, naprawdę. Wolę nie.
Yaboa.
Nie sądzę, że potrzebuję wykrywacza kłamstw.
Tabo.
Poza tym nie będę trzymać koguta w swojej sali tronowej.
Uaya.
Kto będzie sprzątał jego bałagan? Dobra, wasza wysokość, twoja strata. Jestem pewien, że ktoś chętnie go zabierze. No to trudno. Um, zobaczmy, czy mamy coś do robienia. Nie widzę. Dobra. Mm, jeszcze bym chciał mapa Kosano. Wybierz e, typ agenta. No, generała. Generał wysłano. Cudownie. Sojusznicy. To jest nasz sojusznik. Lena e, jest naszym na razie sojusznikiem, ale tam mamy do niej jeszcze jedną sprawę. Ada jest... O, Etton jest zły. E, Ada... Możemy go zaprosić. Ciekawe. Hmm. Mm, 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 mm. Jeszcze mamy do zaproszenia. Mamy jak na razie trzech sojuszników. Na razie. To jest bardzo, bardzo dobre spostrzeżenie. Ta Masza. Moglibyśmy ją tam jej pomóc, tylko że no na razie nie mamy złota. Jeszcze jest Grego, Noasty i Wialyt. I tą chyba zaprosimy potem. Mm, a na razie bym chciał Lenę zaprosić. E, dobra, i to będzie na tyle w tym tygodniu. Chyba? Tak mi się wydaje. Mm, co tutaj mamy? Utrzymanie armii dziewiętnaście. Jezu Chryste. Eee, a ciekawe, czy później będzie wzrastać. Nie wydaje mi się. No ale zobaczymy. Mm. Nie mamy... O, możemy zrobić to. Stajnie. Ja bym to zrobił. Będziemy mieli tylko, kurde, tylko sześć złota. Hmm. No słabo, słabo. O, ale już teraz nie, nie ten, nie, nie odejmuje nam dziesięć od tej sukni, więc jest zarąbiście. Eee, generał. Minus dziewięć. Ok, czyli teraz nam zabiera dwanaście. Dobra, czyli mamy profit, nawet całkiem spoko. No to możemy sobie pozwolić na stajnię. Ja myślę, że się przyda. Eee, gdzie tutaj jest?
Czas do nadejścia Radowi, czternaście tygodni. No. Dobra, zapisz, kontynuuj i robimy kolejny tydzień. Co się tutaj wydarzy? Tydzień szesnasty. Hmm. Generał, wasza wysokość, wpadłem na mały obóz bandytów. Trzymali kupca w niewoli. Pomogłem mu, w zamian dał mi to złoto. jedenaście. No i zarąbiście.
Babawa.
E, wiem, że mamy teraz bardzo pilne potrzeby, ale biorąc pod uwagę incydent z zeszłego tygodnia, być może powinieneś pomyśleć ee, następcy tronu, wasza wysokość.
Ibawa. Dubai.
Lata mijają i żaden z nas e, nie staje się młodszy.
Hawaii.
Jeśli nie będziesz mieć e, prawowitego spadkobiercy, Iwo będzie następny.
Bayawa.
Nie jest złym człowiekiem, ale prawdopodobnie Davren po prostu stanie się częścią Atany. Iwo nie jest złym wyborem. Pracujemy nad tym. To nie twoja sprawa.
Ibabu.
Zapewniam cię, że Aurela i ja pracujemy nad spadkobiercą.
Daboy.
W tym wieku to już nie jest takie łatwe.
Wewe.
Oczywiście, trzy córki to już mnóstwo, wasza wysokość.
Dabawada.
Pozwól mi się, e, się tym martwić, gdy już poradzimy sobie z Radowiem. Lady Lana.
Ekanaka.
Wzywałeś mnie. O małżeństwie.
Irisu.
Lista gości menu zdecydowanie potrzebujemy barda.
Eshne.
O tak, zapomniałem, gdzie jest, yy, gdzie jestem, was, wasza wysokość.
Ulu.
Jest tyle rzeczy do przygotowania. Rozmawiałem z Illą.
Doi.
Dlaczego nie powiedziałeś mi o klątwie?
Unu. Ekana.
Ilida, ten bezczelny mały cwaniaczek, to tylko kłamstwo.
Unu. E okaste.
Nie pozwól, by jej jadowita zazdrość cię zawiodła, wasza wysokość.
Ele muzakala.
Jej córka miała poślubić yy, mojego syna, ale jak możesz sobie wyobrazić, Asalia jest lepszym wyborem.
Ka anu.
Ona próbuje się mieszać.
Ekanaka.
Pozwolę moim yy, ochroniarzom dołączyć do twoich szeregów.
Ene to unu.
To silni, zdyscyplinowani mężczyźni mogą pomóc przesunąć linię frontu.
Estega ene.
Jeśli nie, mogą bronić twoich ludzi przed wszystkim, co Redovia może rzucić naprzeciw.
Ulute.
Więc jak będzie? Dobrze.
Ubaiwa.
Będziemy kontynuować małżeństwo, jak wcześniej uzgodniono. Lepiej, żeby nie kłamała. Bo ufam jej, ponieważ z nią robimy biznes. Biznes is biznes. A tamta mogła rzeczywiście to zrobić z zazdrości, ale... Oj, teraz by się przydał ten kogut. Ale no ja nie, nie ufam takim rzeczom, wolę jednak zaufać sobie i najwyżej umrę. No trudno, tak się zdarza. Będziemy kontynuować małżeństwo.
Patakana.
To wspaniale. Powiedziałem, że dotrzymasz... Yy, wiedziałem, że dotrzymasz mojego, twojego słowa.
Enikano.
Wrócę do przygotowań, wasza wysokość. Lepiej, żeby mówiła prawdę.
Kibi.
Wasza wysokość, pochodzę z tawern.
Cover no no.
E, biznes e, szedł bardzo dobrze, ale ostatnio miałem pewne problemy i wszystko wymknęło się spod kontroli.
Patafuda ho.
Tawerna stała się doskonałym miejscem dla wszystkich, aby się spotkać i dobrze bawić.
Ameno bobito.
Ale niektórzy lokalni alfonsi dostrzegli okazję, by wykorzystać to miejsce i zacząć gromadzić tu swoich klientów.
Abababuno.
Na początku było w porządku, tylko parę dziewczyn przechadzało się tam od czasu do czasu.
Iboda no.
Teraz tawerna zamieniła się w burdel.
Tamompino.
Ludzie nigdy nie odwiedzają tawerny, żeby się napić, odwiedzają tylko dziewczyny.
Iya.
Muszę przyznać, moja sprzedaż e, przebiła się przez dach.
Baba Tutabo.
Przyciąga klientów, ale Alfonsi, Alfonsi w zasadzie przejęli moją tawernę.
Ameno Bobito.
Powodują różnego rodzaju kłopoty. Jak możesz sobie wyobrazić?
Oh.
Niemal co tydzień muszę sobie radzić z pozbawionymi szacunku brutalnymi yy, tymi.
Tamompino.
Boję się, że wkrótce całkowicie przejmą tawernę i zostawią mnie z niczym.
Hi.
Z drugiej strony, jeśli ich wyrzucę, po prostu przeniosą się do innego baru.
Patatuta.
Stracę wszystkich klientów i będę musiał zamknąć. Powinieneś wykopać Alfonsów. Powinieneś był z, być zadowolony z dodatkowych. Eee, coś tam. Eee, powinieneś wykopać.
Kaboy.
Powinieneś chronić swoją tawernę, zanim przejmą kontrolę.
Dabate baru.
Jak mniemam, będzie tylko gorzej. Jestem pewien, że biznes, e, że szybko odbudujesz swój biznes.
Kibi.
No dobrze, więc e, wasza wysokość, ale jak?
Baba Bono.
Jestem tylko słabym człowiekiem, mają ochroniarzy, którzy mogą mnie wy wyłączyć jednym ciosem.
Shabono.
Może gdybyś mógł wysłać generała na kilka tygodni, aby mi pomógł. To jest dobry pomysł.
Obawa.
Wyślę generała. Dopilnuję, aby już ci nie przeszkadzali.
Kapati.
Dziękuję, wasza wysokość. Wasza wysokość, nie powinieneś spodziewać się udziału w, e, w przychodach przez jakiś czas.
Kibi. Nitono.
Sp- e, spodziewam się, że dochód spadnie. No słabo.
Pre convenience
Wasza wysokość, jestem Jonas Perkic, podróżny kupiec.
Esepano.
Mam dla ciebie unikalny przedmiot kolekcjonerski.
Mate no mobo.
Zestaw kart, ale zanim e, mnie odeślesz, pozwól, że ci pokażę.
Prepetine sinovan pre.
Widzisz. Każda karta ma ilustrację pięknych, egzotycznych kobiet.
The matgen to po.
Wiem, że królowa może ich nie pochwalić, ale nie musi wiedzieć.
It's so good.
Co?
Hmm.
Rozpoznaję twoje imię, Jonas.
Manasipo.
Tak, do usług. Dlaczego pytasz? Myślę, że zostaniesz tu u mnie. Uwięź. Mogę go uwięzić.
Kuyawaya.
Tak, myślałem, że skąd znam, yy, skądś znam te rękawiczki.
Bakabawe.
Idziesz do moich lochów, chyba znam kogoś, kto chce z tobą rozmawiać.
Oi.
To nieporozumienie. Mam na imię Jotan. Yy, tak, Jotan, nie Jonas.
Ibaoa.
Prawdopodobnie powinniśmy zaprosić Lady Maszę, powiedzieć jej, że znaleźliśmy jej zaginionego przyjaciela. No właśnie. Mm, no. Eee, tak myślałem, że właśnie skądś Jonas, Jonas, gdzieś mi to prze, przemknęło. Wieśniak.
Bukaboy.
Wasza wysokość, nasza wioska płonęła w zeszłym tygodniu i mam nam pomogłeś.
Dodo.
Wie, pomoc nadeszła w samą porę.
Tebo.
Kaplica zaczęła się palić, ale udało nam się ją uratować.
Ibakuboy.
Chciałem tylko przy, przynieść ci największe błogosławieństwo, wasza wysokość.
Kubo.
Na zawsze będziemy ci dłużni.
Ib.
Cieszę się, że to słyszę.
Dabo.
Mam nadzieję, że reszta wioski zostanie wkrótce odbudowana.
Lipate.
Pracujemy nad tym, wasza wysokość.
Ubae.
Jeszcze raz dziękuję. Bankier. Słyszałem, że twój skarbiec nie jest w najlepszej formie. Chciałbym zaoferować swoje usługi. Nie.
Hey.
Nie mam ochoty.
Ekiche ewa.
E, ojcze, zastanawiam się, czy moglibyśmy znów poćwiczyć walkę na miecze.
Esta.
Może później w ogrodach.
Ilakano.
Powiem, powiedziałeś, że możemy poćwiczyć. W porządku, w takim razie dotrzymam słowa.
Boya. Yaboa.
Idź, możesz się rozgrzać beze mnie. Zaraz cię dogonię.
Akamui.
Do zobaczenia.
Kuiwaya.
No i poszła. Lepiej sprawdzę, co u niej.
Wai.
Jak mogę pomóc? Mm.
Uwai.
Eee, najgorzej, że w śledztwie nie ma żadnych postępów. Sojusznicy. Lena. Masza. Okej, z tą mamy na razie wyjaśnione. Z tym też. Z tym też. Teraz zaprosimy Maszę. Ponieważ ona będzie nam też mogła trochę pomóc. Eee, no dobra. No to chodźmy. Idźmy tam. Eee, lochy, ogrody. Maja. Kim ty jesteś, koleżanko?
Wana.
Tak, ojcze. Kto to jest?
Kuwaya.
Widzę, że już znalazłeś kogoś, z kim możesz ćwiczyć.
Epafene.
Cóż, nie będę na ciebie czekać cały dzień, prawda?
Ibawo.
Nie wiedziałem, że e, nie widziałem cię wcześniej. Kim jesteś?
Upa.
To jest Maja.
Ilakano.
Pamiętasz, kiedy wymknęłaś się na przyjęcie weselne?
Kaboa.
Te, na które miałem nie iść? Miałam nie iść?
Inakovo.
Cóż, tak. W każdym razie wtedy poznałam Maję.
Kaba inaba.
Dobrze się bawiliśmy na weselu, więc pomyślałem, że było, było miło, gdyby przyszła nas odwiedzić.
Kashtiv.
Wasza wysokość?
Inala.
Widzisz, nigdy nie dałam, dam jej rady. Chciałem zapytać o zadanie. Dobrze sobie radzisz z mieczem.
Tibawo.
Kto cię nauczył tak walczyć, Maja? Mój ojciec jest szermierzem.
Jilaka una.
Pokazał mi kilka sztuczek.
Iwoi.
I pozwala ci się bawić mieczami?
Upa kalala.
Maja mówi, że zawsze musisz być gotowy na atak wroga.
Eleke.
I że nigdy nie wiadomo, kiedy uderzą.
Ajame.
Tak mówi mój ojciec. Mm, twój akcent.
Uba taibo.
Nie potrafię rozpoznać twojego akcentu. Nie jesteś stąd, prawda?
Ivuna kalakano fono.
Um, rodzice pochodzą z Berawi. Przechodziliśmy i zatrzymaliśmy się w okolicy na kilka tygodni.
Uba.
To straszne, da, to strasznie daleko stąd. Gdzie są teraz twoi rodzice?
Te eke.
Prowadzą działalność na rynku. Pozwalają mi się przechadzać.
Unasta.
Tak, są podróżnymi kupcami. Tak jakby.
Uesta aba.
Maja pokazała mi kilka sztuczek z mieczem, których nauczyła się podczas podróży.
Kuiwoya.
Ciekawe, kupiec, który umie walczyć.
Abuoya.
Chciałbym poznać e, twoich rodziców. Powiedz, że mają moje zaproszenie.
Elekini ewukana majab.
Dziękuję. Przekażę zaproszenie. Na pewno chętnie cię odwiedzą.
Uaya.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Oi.
Dobra.
Boy.
Zostawię was z tym.
Toiba.
Tylko nie przychodź z krzykiem, jak odetniesz sobie palce.
Atuna.
Dziękuję, ojcze. Nie odetnę. Oby.
Lochy.
Vina.
Chłopiec, wasza wysokość, popełniłeś błąd, nie zrobiłem nic złego.
What me no? Gaba.
Ukradłeś złoto Lady Maszy.
Gabo.
To niedopuszczalne.
Ebo.
Ona zdecyduje, co z tobą zrobić.
Dui baboy.
Eee, lepiej, żebym cię nie widział, jak sprzedajesz w Dabren nigdy więcej.
T.
Ale wasza wysokość, naprawdę nie miałem nic złego na myśl. Proszę, wybacz mi. No. dwanaście złota za kartę talii. Za talię kart. To dużo. Za dużo. Ha. Kurde. No tutaj są fajne owieczki. Dobra, no to sala tronowa. Bo i tak już chyba nie mam nic zrobić.
O. E. We bai. I babo. Wanda bai. Ya boa.
No słabo, że nie mogliśmy mu pomóc. W sumie to mogłem go uwięzić. No ja nie pomyślałem o tym. No szkoda. Ha. Dobra, no to co? Kolejny tydzień chyba. Wszystko zrobiliśmy. A mapę mam. O, kolejny. Tylka, hektary, Prabuly, Plocko, Warto, Milina, Wola. No dobra. No to... No to, no to kolejny tydzień. Mm, jak tam z naszym złotem? Mm, przyprawy, tylko minus trzy już teraz. Aha, bo generała nie ma. Mm, utrzymanie armii dziewiętnaście, no. U, minus szesnaście by było. Ale aż siedem, wow. No dobra, no ale no nie będziemy tego robić. A w ogóle mamy na plusie? Yy, tak. No dobrze, więc um, mm, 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 nie, nie mamy za bardzo na razie jeszcze złota, żeby kupować nic. E, typu pole treningowe. Mm, albo no, zorganizować karnawał teoretycznie możemy, ale na razie nie będę. Mm. No więc co? Zapisz i kontynuuj. I e, to będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. E, możecie polajkować, zasubskryberować, jak tam chcecie, ale ogólnie to dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć i siema!